Zgromadziliśmy się na uroczystej gali Giełdowa Spółka Roku dwa tysiące jedenastego.
Puls Biznesu wraz z ekspertami w dziedzinie rynku kapitałowego tradycyjnie wybrał najlepsze spółki giełdowe. Wygrali ci, którzy nie zważając na wszechobecny kryzys gospodarczy, realizowali przyjęte strategie.
Spójna strategia, konsekwentnie realizowana, poparta bardzo dobrymi wynikami operacyjnymi i finansowymi, jest odzwierciedlona w rankingach Pulsu Biznesu.
Konsekwencja w działaniu to podstawa sukcesu. Laureaci tytułu Giełdowej Spółki Roku stawiają na sprawdzone wzorce.
Z jednej strony innowacje, z drugiej strony akwizycje i poszerzenie rynków oraz poszerzenie palety produktowej. Będziemy kontynuować tą naszą strategię, którą do tej pory realizujemy z sukcesem.
Miniony rok należał do menadżerów odważnych, nie bojących się ryzyka, bez względu na to, co działo się na światowych rynkach.
Bycie giełdą jest ogromnie zobowiązujące, to jest ogromna odpowiedzialność, a zarazem można powiedzieć, że my w jakiś sposób uczestniczymy w sukcesie nas wszystkich, to znaczy wszystkich uczestników rynku kapitałowego.
Wyniki rankingu Giełdowa Spółka Roku dwa tysiące jedenaście nie zaskakują. Nawet tym, że po raz drugi w historii i drugi raz z kolei dwie spółki zajęły ex aequo pierwsze miejsce. Zwycięzcami trzynastej edycji rankingu Giełdowa Spółka Roku są Giełda Papierów Wartościowych w Warszawie, na której barkach spoczywa organizacja obrotu instrumentami finansowymi. Ex aequo laur trafia do L P P S A, dystrybutora odzieży znanego wszystkim od dziesięciu lat, dzięki flagowej marce Reserved. Drugie miejsce w rankingu przypadło spółce Cyfrowy Polsat, największej platformie satelitarnej w Europie Środkowo-Wschodniej. Również drugie miejsce otrzymał jeden z najstarszych producentów słodyczy, spółka Wawel. Pierwszą trójkę zamyka spółka P Z Cormay, producent wysokiej jakości odczynników diagnostycznych i dystrybutor aparatury medycznej. Na czwartym miejscu uplasowała się spółka City Interactive, producent gier, między innymi światowego przeboju Sniper. Mocną piątą pozycję eksperci przyznali spółce Lubelski Węgiel Bogdanka, jednemu z liderów w produkcji węgla kamiennego w Polsce. Czołówkę uzupełniają spółki Asseco Business Solutions, Getin Holding, Zelmer, Żywiec, Kopex i P K O. Gala została zorganizowana po raz trzynasty przez Bonnier Business Polska, wydawcę Pulsu Biznesu.